Z Dyziem, którym wczoraj był odcinek. Około dziesięciu wyświetleń. Więc dziękuję wam bardzo za to. I zaczynamy. Zap- robimy publiczną. Weź zaproś tutaj tego Frixiego.
On nie ma mikro, jakby co?
To chyba już ma, bo gra z trzema osobami.
Ale nie, bo on się nie odzywa tam. Jakby co. Ja się nie chcę chwalić, ale, ale ma gwiezdną różdżkę.
No, tu potwierdzam.
Ciekawe od kogo.
No, Piomaj, robisz top model? Czy się uczestniczysz? Piomaj, uczestniczysz w top modelu? Piotruś. Bo jesteś Piotrek, co nie? No.
Piomaj, Piotrek. Masz się odezwać, to masz kilka z ekipy.
Miałem wyciszony... Um...
Dobra, o, bo Holka robi to w model, nie ma live'a. Bierzesz czy nie? Wszystko.
Sina, Sima Bunkol. Chcesz może top modela?
Siema, Burkol. To co, bohaterkę. Siema. Ej, Holka, daj korok na chwilę.
Ale nie wywalajcie się, dobra?
Spoko, spoko. Nie, ustawiam mapę do top modela, dobra?
A, spoko, spoko. Jak oceniasz tą emotkę, Dyzio?
No, spoko.
Dlaczego robimy top model?
E, bo robię live'a na ten. To nie pasuje.
Nie wiem, a nie pilnuję.
Trzeba jakoś ładnie to zrobić.
Ja, ja już chłopie mam cały, ja już mam cały zestaw, chłopie.
Z bohaterką to bym rozwalił wszystko. Dobra, to tak, to tak.
Ej, Holka, bo on się pyta, czekaj, to ja, to ja, to ja wam napiszę.
Y, Young Holka.
Już wam napiszę już na czacie.
Kto pierwszy napisze ogólnie y, jakąś coś pod komentarzem, jest koksem.
To...
Ma pozdrowienia. W ogóle jak będziecie coś pisać na czatach, to, czatach, to macie pozdrowienia.
Igor Konserwator lubi płaskie czternastki. Siema! Siema, pozdrawiam Dyzio.
Siema, to ja.
Igor Konserwator lubi płaskie czternastki.
Trzymaj, Olka, trzymaj, to jest jego, to jest jego kawał. Ja właśnie muszę znaleźć.
Kto napisze Holka jest zjebany, jest przekoksem. <laughs> Dobra.
Ja przegram.
Czekaj, Holka, weź pozapraszać ziomów, a nie ja się dużo zapraszać.
Dobra, dobra, już czekaj, bo ja tu robię kombosa.
Ale kto ocenia? Ja mam oceniać?
No, ja...
No to możemy zrobić tak, bo ja, bo ja jutro będę na Fałdolce, to ja mogę też coś zrobić, ale na swoim live.
Spoko.
Tylko czekaj chwilę, bo ja nie wiem. To trzeba ciul dużo osób teraz. Bo mało osób to nie ma co robić.
Plus jeden.
Oj, dobra. Powiem tak. Jak ktoś chce wygrać ze mną, to się chyba nie wiem co zrobić. Ale musi coś pozwolić bombę.
No i co, jak wygrasz?
To dostajesz gifta za pięćset jutro.
Ja przegram, bo po co?
Ale skąd wiesz, że przegrasz?
No bo wiem.
O kurwa!
Czekaj chwilę, bo ja nie widzę tego.
Dobra, widzowie, lecimy! Dobra, zapraszamy. Zapraszamy ludzi.
Tylko bardziej jest.
Robimy konkurs ogólnie, widzowie. Ja już wam mówiłem wczoraj. I ogólnie... O kurde! Oj, oj, oj. Siema, robię, robię top modela o pięćset fałdolcy. Ktoś jest chętny? Dobra. Nie, to nie. Dobra. Jestem... Taki misklik był. Misklik był.
Spoko.
I ogólnie pomagamy Ukrainie, pamiętajcie.
Pomagamy.
Igor Konserwator lubi płaskie czternastki. Kto to opuścił?
Nie wiem.
O, dwie osoby na live, pozdrawiam.
To jedna osoba to jest.
Robimy... E, musi być siedem osób co najmniej, naj, co najmniej, nie?
To potrzeba dużo osób. Weźcie tam kogoś zapraszajcie, bo ja teraz szukam czegoś.
No, zapraszajcie, zapraszajcie. O, masz ciężkiego, ciężkiego bardzo przeciwnika jak coś.
Kogo?
Oj, bardzo, bardzo, bardzo. A nie, on jednak nie gra. Ale jakby grał, to byś chłopie prze, przegrał na sto procent. Na... No jestem tego pewien.
To. To.
Ty, Dyzio.
Zobaczymy.
Plecak jak coś, tańce, rzucane emotki, wszystko musi być.
Ale a trzeba um, plecak?
Plecak, kilof, rzucane emotki, graffiti, emotka tańcząca. I ogólnie musi być siedem osób, żebyśmy w ogóle wystartowali. I pozdrawiam dwie osoby, serduszka dla was na live'ie. Ogólnie to niedługo zakupuję kamerkę i jebniemy świecę na dwieście subów. I będzie imprezowy live. A i ogólnie będzie urodzinowy live, na którym e, prawdopodobnie będzie uczestniczył Dyzio.
Ja zawsze jestem na każdym live.
Może szkoda, że nie e, ogólnie o. Siema Joker.
O to... To ten?
Liście.
Nie, to nie on, ale chcesz top modela o pięćset fodolcy?
No wiem, że to scam, ale spoko, spoko.
To nie skam, no Dyzio, no Dyzio wygrał, nie? Dyzio, pokaż tą emotkę, co wygrałeś.
No ja już.
A co będzie oceniane, jak można wiedzieć?
E, wygląd, no w sumie wszystko oprócz lotni, nie?
I oprócz broni tych, wiesz, malowania.
No.
Oprócz...
Jeśli chcecie brać udział w top modelu, jest bardzo gruba suma do wygrania.
Nie.
A Trixie, no zależy mi na, na, na wasza trójka akurat. No, dam wam, nie wiem, pięć procent szans, że nawet dziesięć, jeśli... Wy...
Ale nawet...
Dobra, zbieramy osoby.
Teraz nie? To ten, y, to... Się... Muszą też zgadzać te wszystkie te kolory, czy nie?
Top model.
Yy, to jest...
Ej.
Ja oceniam ogólnie... Yy, katego- no, bez kategorii, ale ogólnie bardzo dobrze patrzę na skiny słodkie. Typu bananek.
No wiem, najpierw Holka, Najpierw będzie taki testowy.
Jaki jest temat? Jaki jest temat?
Byle jaki, byle jaki, byle jaki chcesz.
Kat, no, byle jaki, byle jaki. Potem ja będę oceniał i...
Ej, dobra. Chyba musimy startować, wiesz.
Nie mam pomysłu.
Czekaj, czekaj, muszę jeszcze ustawić, muszę jeszcze ustawić.
Na początku w sumie ja z Dyziem mogę oceniać.
Ustawić.
Najpierw ja Holka, dobra? Taki testowy przynajmniej.
No dobra, dobra.
Wiesz,
To czekaj, ja to ja to zapiszę.
Ej, i od razu mówię, nikt nie startuje, ja, ja startuję grę.
Znaleźć tylko tą emotkę.
Tak, wy się nawet nie ruszajcie.
Tylko muszę znaleźć, muszę, muszę znaleźć emotkę. Muszę znaleźć, muszę znaleźć emotkę.
Ej,
Dobra, mam.
myślę, to mi da tego gifta nawet jak przegram za dwieście.
ToXiC_HoLkA.
Ale to jest Holka, bo co? To do Holki piszcie. Mówcie, bo to on prowadzi to. Ja, znaczy ja, ja, ja prowadzę pierwszy testowy, a on normalnie będzie. Ale możesz jutro też wybrać, pamiętaj.
Sobie przyjmę za dwieście stanie.
Spela anime.
Ej, a co, wy, kto, e, co wygrywa ktoś?
Mm.
Dobra, kto jest gotowy, pisze jedynkę na czacie. Tutaj teraz, no normalnie na, na padzie, proszę was, bo ja nie wiem, nie wiem, kto jest gotowy.
Y,
Ja jeszcze nie jestem gotowy.
Ale, ale jakby to są budki w środku, budki w środku są.
Ej, a, mo, a może być, e, na pierwszym miejscu może być, e, jak ktoś wygra, e, ten, e, bohaterka?
Kolega, ktoś się chyba poczuł.
<laughs>
Ej, Kacpinio? Ej, Kac...
Ej, jeszcze, jeszcze czekamy minutę, jeszcze poczekamy. Do... I... Bo ja nie mam, ja nie mam. Jakby co to ja bym miał kanał.
Jak coś ten plecak, co ja mam teraz, to nie jest z zestawu, od razu mówię. To w ogóle z zestawu nie jest.
Ale jakby co to możesz mieć zestaw?
Ja pierdolę.
Zestaw jakiś? To nie możesz z tych samych zestawów. Dobra.
Nie mam.
Pięć, cztery, trzy,
Je jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dwa, jeden, gotować wszyscy.
Jeszcze nie.
Ej, ale to są budki, to są budki, to są Holka budki jakby co.
Ta, czekaj, tylko że ja nie będę, ja się rozproszę.
Plecaka nie będę miał. Ej, a mogę nie mieć plecaka? A mo może być jakiś fajny? Może być jakiś fajny plecak, ale nie, niedopasowany?
No wiesz co, ja najpierw ja oceniam, to jakoś ja nie będę wam tak stabilnie oceniał jak
Gdzie tam posłucham?
Teraz dopasowałem chyba.
Dobra, teraz Holka!
Już, już daję spokojnie.
Jeszcze trzydzieści sekund, jeszcze trzydzieści sekund.
Tę równą jedynkę.
Ej, dobra, kto jest gotowy, daję gotowy.
Trudno nie być dopasowanego.
Gotowy. Pikachu V M gotowy.
Ja nie dopasowanego nie mam.
Sześć, teraz dajemy każdy gotowy, każdy gotowy.
Już daję, już daję.
Walcie pada, bo jest...
Nie mam stylu do tego plecaka odblokowanego.
Ej, Z W, Z W.
Daj, dobra. Ej,
O.
daj gotowy, Picario.
To pad i
To jest w czerwonym teamie. To jest w czerwonym teamie. Holka, daj go to.
Czekajcie, ja już daję, spokojnie. Tylko ja muszę je to...
Do gotowości. Te. Ja nie mogę do gotowości dać.
B.
Ale czekajcie, muszę opuścić i dołączyć.
Czekajcie chwilę, dam publiczność jeszcze, bo mi kolega chce dołączyć.
Wiem, że przegram, ale...
Pek jest. Przynajmniej. Ej, ja też wiem, że przegram, ale przynajmniej coś za dwieście dostanę.
Jest to...
Ja też.
No, ja mam drobne szanse. Mam drobniutkie.
Trzy, dwa, jeden.
Ja pierdzielę, nie no!
Dobra.
Muszę...
Dobra, widzowie, lecimy. A, zapomniałem się wyciszyć. <laughs> Dobra, lecimy, widzowie. Lecimy z tym.
Gotowość wszyscy. Już mnie to nie obchodzi. Gotowość wszyscy. Go, go, go.
Dobra.
Dobra, daj.
Mamy jedną osobę. Witam, Pokczampik.
Dyzio mówi gotowość.
Pozdrawiam tą jedną osobę.
Ej, powiedzcie tak, kto nie da głosu, ten ma kika.
No po prostu.
Czekajcie, zaczekajcie już chwila.
Dobra, lecimy, widzowie. Pozdrawiam wszystkich, co są na live.
Dobra, już, już, już daję, daję, już daję.
Trzy osoby. Ostatnia osoba. Dobra, gramy. Ej, ej, nikt nie rozpoczyna. Ja rozpocznę Dyzio.
Pierwsze.
Dobra, nie wiem, jestem wykrętem, widzowie.
A kto wysyła te gifty?
No.
Dy, Dyzio i ja.
Czekaj, nikt nie rozpoczyna, nikt nie rozpoczyna.
Olka?
Niech ktoś spróbuje rozpocząć. Ja to rozpoczynam. Poczekajmy do pięciu. Ej, czekamy.
Wy to macie dopasowane komba.
Ale...
Poczekaj.
Ale...
Nie, nie, który to rozpoczął?
Nie, nie wiem, ale...
Ale to, do, to ten, to rozdaje? To rozdaje?
Nikt nie idzie. Każdy się ustawia na kafelku. Każdy się ustawia na kafelku.
Holka i Dyzio.
Nikt.
Okej.
Na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara. Jebać szatana, jebać, jebać szatana.
Jebać, jebać, szatana.
Najebać, jebać, szatana.
Jebać szatana, kurwę.
Pięta piłkarka ma.
Szatan, szatan sika na siedząco.
To jest tragedia.
Teraz.
Ciężka niestety. Nie, nie ma nic pasującego.
O, mam lepszą, mam lepszą, dobra.
Pierwsze miejsce Bóg, na pierwszym miejscu Klara.
Widzowie, lecimy po pczampy. Jak to wygramy, jak, a Dyzio jak wygra, jak ktoś wygra na twoim...
Jebać szatana, jebać, jebać szatana.
Dyzio, jak ktoś twojego top modela wygra, to co dostaje?
No to coś, ej, czekajcie, bo się coś, coś się zbagowało. Ej, czekajcie, chodźcie do lobby, bo się coś...
Tutaj przede mną, kto to był?
Ej, chodźcie, ej, chodźcie do lobby, bo, bo mnie gdzieś wywaliło, nie wiadomo gdzie.
To nie możesz dać odradzanie?
Jeszcze nie mogę dać gdzieś, zbagowało mi mapę, że nie mogę się ruszać. Nie mogę się ruszać.
Okej, no to wyjdź do lobby.
Jebać, jebać szatana, jebać, jebać szatana.
Dobra, do lobby wszyscy. O kurwa, widzowie złamali.
Chodźcie do lobby jeszcze raz go.
Kto nie wejdzie do lobby, ma małego.
Trzy osoby! Trzy osoby, widzowie, trzy osoby, pięć osób! Pokczampy! Dobra. Na pięć osób niech ktoś napisze na czacie, proszę.
Jakby co, to ja ci nie dam teraz. Tam.
Osiem osób! Osiem osób! Chcecie to, jak ktoś chce top modela, to pisać na czacie, widzowie.
Dobra.
Widzowie! Napi- kto napisze? dwanaście osób! Ja, co się dzieje? Jebać szatana.
Dawać! Atakujmy tego satana! Dawać gotowość!
Kto nie da gotowości?
Już czekajcie tylko.
Kto, kto nie da gotowości? Nie, nie, ten nie jebie szatana.
Dawaj go to, dawaj, ja już daję.
Jebać szatana, jebać, jebać szatana. czternaście osób, Dyzio, zobacz mojego live'a. Dyzio, zobacz live'a, czternaście osób.
Dobra, już.
Ej, a jak masz na...
Young Holka na TikToku piętnaście osób. Co jest?
osiemnaście.
osiemnaście, ja pierdziu! Na YouTubie.
Ej, Holka, Holka zbanowa... Ej, Holka zbanowali ci.
Co zbanowali?
Holka zbanowali ci i masz tylko czarny ekran tylko pokazany.
Spoko, zaraz się odbuguję, bo jest słaba jakość. dziewiętnaście osób.
Ej, ej, jak myślisz, dobrze dopasowałem? Dobrze dopasowałem?
Ej, nie
Ninio?
dziewiętnaście osób, widzowie, lecimy.
Potrzymajcie.
Aha, witaj w mapie Top Model. Rozumiem, rozumiem.
dwadzieścia osiem.
Ja się nie ruszam.
Nie ruszajcie się.
Ej, Dyzio mówi, nie ruszajcie się. A w sumie ustawmy się. Co?
Czekajcie.
Ej, serio.
Tylko
I styl.
Dobra, już powinno być dobrze, już powinno być dobrze.
Dobra, tutaj się ustawię.
Zostańcie, zostańcie tyle, niech zostanie tyle osób. Napiszcie, czy jest dobrze, dobra? Napiszcie, czy już jest dobrze.
No nie, jebać szatana, jebać, jebać szatana.
Napiszcie, czy jest dobrze. Proszę.
Na pierwszym miejscu.
Napiszcie, napiszcie, czy jest dobrze.
Jebać szatana, jebać, jebać szatana.
Jebać szatana.
Już idę, idę odpalić, czekajcie chwilę, idę wszystko odpalić.
Ej, Dyzio, weź odpal to po i powiedz, czy jest dobrze.
Ej.
Ej, cofnijcie się! No cofnijcie się do tyłu!
Czy nie widać? Widać czy nie widać?
Cofnijcie!
Ej, Dyzio, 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 zobaczysz?
Zaraz!
Dyzio, zobaczysz, czy jest okej? Bo nikt nie chce mi odpowiedzieć z widzów.
Czekaj chwilę, bo ja mam jakiegoś buga. Ej, chłopaki, była strona, bo się nie mogę wydostać.
Mogę ci pomóc.
Właśnie nie da się.
Ja nie mam dopasowanego niczego.
Widzowie, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery osoby.
Zaczynamy tego top modela.
Już tylko się przebiorę w jedną rzecz.
Widzowie, mój rekord chyba, dwadzieścia sześć osób, co jest?
Banana lobowego.
Widzów. Pozdrów widzów ten.
Oni słyszą, oni słyszą, widzowie słyszą. Możesz ich sam podrobić.
Okej. Widzowie Toxic Holki, czy tam jak on się nazywa?
Aha. Aha, dobra, czekajcie chwilę.
R V M.
No ja tylko kurde nic nie mam dopasowanego, wziąłem pierwsze lepsze.
Pamiętajcie widzowie, jebać polską telewizję.
Ej, Holka, jesteś,
Jebać, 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 szatana.
Co?
Nie patrzcie źle.
dwadzieścia siedem osób.
Ej, chłopaki, bo jest problem jeden.
Nie tańczcie, nie machajcie kilofem, wiecie, bo mi to przeszkadza w uszach.
No.
Ej, chłopaki, bo jest jeden problem.
Jaki? Odsuńcie się, odsuńcie się. Ja jestem, ja jestem głównym prowadzącym tego.
Holka, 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 idź do tyłu, Holka, Holka, idź do tyłu, Holka, idź tam, gdzie się respi.
Odsuńcie się. No.
Idź na prawo.
Kurde, dobra. Plecak, plecak, szukam plecak.
Ej, dobra, czekaj.
Ja plecak jest w ogóle potrzebny, czy nie?
Aha.
Zginąłem.
Holka, mam pytanie.
No.
Was nie wywaliło?
Nie.
Co mnie wywaliło?
Kacprinia wywaliło.
Nie o to założy. Jebać.
Dobra widzowie, napiszcie, czy jest dobrze. Napiszcie, czy jest dobrze.
Kurde.
Top model.
Jebać, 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 szatana.
Nie no, co jest? A, spoko, a jest do...
Gucio. Ja mam.
Dyzio, spocony Dyzio, spocony Dyzio, czy jest... Napisz, czy jest dobrze.
No, kurde!
Sił.
A.
Ej no! O do... Kurde ty, ty menelu galakcji! Ej, wypuść mnie! O dobra. Dobrze.
A jest dobrze spocony Dyzio? Dobra, czekajcie, ja na nowo robię live'a.